Cześć wam, dzisiaj jest Wizualnie ta gra, to jest Aion i... Gdzie jest mój miol? Gdzie jest mój miol, ja się pytam. Gdzie są miole? O, jest lista mioli. Zawołaj Bucefała! Bucefale! Bucefale! I Bucefał przybył. <clears throat> W ostatnim odcinku zginąłem po raz pierwszy w tej grze, co mnie troszkę zdziwiło, no ale dobra. <clears throat> Zdarza się najlepszym, a najgorszym to już w ogóle powinno się częściej zdarzać. Ale dobra. Tak, może żeby się coś tam w tle robiło bez mojego myślenia za bardzo. Coś mi się z nim pobawmy. Je, hop i siup. Co ja chciałem? Co ja chciałem? Questy, tak. Okej. I żeby wiedzieć, w którą stronę iść. W którą stronę ja mam iść? W którą stronę mam iść? Tu mi się oznaczają niebieskie te i tutaj. To może najpierw zróbmy to, bo to będzie prostsze, o ile się nie mylę. Nie zginę tak łatwo. Ostatnio... Co to jest? Nie wiem, dlaczego mam wrażenie, że mam jakiegoś takiego mega, mega laga, ale... Wow! Co to tak klepie? Czy to jest jakiś boss, który mnie zaraz zjedzie tutaj? Jeee, uciekamy! <laughs> Uciekamy! Jej! Serio? Serio? Mój miol gdzie jest? Gdzie jest mój miol? W którą stronę biegnę? W dobrą stronę biegnę. Znowu się odwołał mój miol. Nie wiem, dlaczego mam dzisiaj jakiegoś takiego dziwnego laga i w ogóle gra mi nie chciała się załadować. Może coś jest z serwerem, może coś jest na rzeczy po ostatnim patchu, bo patch był w międzyczasie. Coś nie bangla do końca i nie jestem tym faktem zbyt zadowolony. No ale dobra, o, przy okazji się wyprzedam. To, o czym chciałem pogadać, to jest fakt, że będąc ostatnio w którejś tam z sieciówek, natknąłem się na pudełko z Aionem. Myślałem, że Aiona już nie sprzedają w sklepach. Po szybkim przyjrzeniu się pudełku stwierdziłem, że faktycznie Aiona już nie sprzedają w sklepach. To są jakieś tam dodatkowe I właśnie teraz nie wiem, bo nie miałem na tyle czasu, żeby zakumać, o co dokładnie chodzi. To wyglądało jak nie waluta w grze, tylko jakieś tam punkty takie na zasadzie, że to co się kupuje za złotówki, żeby kupić sobie jakieś tam dodatkowe przedmioty, itemy i tak dalej. Czy rozszerzenie tego plecaka całego. Co ciekawe, nie mam nic takiego na sprzedaż, nie mam. Co ciekawe, wydaje mi się, że jedno kosztowało 9 zł, to znaczy 10 praktycznie. Już, spadaj. Bo to było 9 z groszami, drugie kosztowało... Zabili? Jak zabili, to zniknęło. Dammit! Szkoda, myślałem, że jakiś drop mi zostanie fajny. Jedno kosztowało, załóżmy zaokrąglając, 10 zł, drugie chyba 30 zł, czy jakoś tak, czy 25. I zastanawiam się, czy jest w ogóle jakiś sens, bo z tego, co mi Nemeczek kiedyś mówił, to w tej grze jest jakiś status VIP-a, czy coś dla ludzi, którzy kiedyś kupili tą grę, albo subskrybowali tę grę, albo nie wiem właśnie co. I co daje taki status VIP-a, co ja dostanę w momencie zakupienia tego czegoś, czy dostanę ten status VIP-a po zakupieniu tego czegoś. Swoją drogą nie obraziłbym się, mając po prostu pudełko do postawienia na półce, więc nie jestem zbyt wielkim fanem pudełek, ale z dumą na przykład trzymam pudełko Warhammera Online, tego Age of Reckoning, już świętej pamięci, bo gra została skasowana doszczętnie. Ten Warhammer to w ogóle była śmieszna sprawa, bo jego, o ile się nie mylę, robił Mythic, któremu podcięto skrzydła na samym początku. Electronic Arts, żeby nie było. I później Mythic został przejęty przez BioWare, o ile się nie mylę. Tu się mogłem kopnąć, ale przez którąś z tych firm... Wydaje mi się, że to chodzi o BioWare. I co jest śmieszne, doświadczenie zdobyte przy Warhammerze Online posłużyło do stworzenia Star Wars The Old Republic, co zresztą wiele by tłumaczyło, bo Star Wars The Old Republic ma najgorsze cechy Warhammera przeniesione do siebie. To, co Star Wars The Old Republic robi świetnie, robi chyba najlepiej ze wszystkich MMO prócz The Secret Worlda, czyli przedstawianie fabułek. To jest coś, czego w Warhammerze Online nie było, a jest jakby nie tyle może wymysłem, co rzeczą bardziej związaną z Star Warsami.
Chciałem powiedzieć The Age of Reckoning, nie wiem dlaczego. Mówię o Star Warsach, to znaczy myślę o Star Warsach, a prawie powiedziałem o Warhammerze. Dobra, i bajer jest taki, że kupiłem tą grę, kupiłem parę razy doładowanie, bo to było jeszcze łatwo wtedy było kupić nie będę mówił w której sieciówce, ale w sieciówce w Polsce, we Wrocławiu można było iść i kupić sobie tam, nie wiem, 30 czy 60 dni. Płaciło się kartą, to znaczy kupowało się kartę i wpisywało się później kod w grze i się miało te dni. I to wygląda jak właśnie takie coś, wspomnienie od razu z Warhammera i przyznam, że mam zarówno pudełko od Warhammera, pudełka od tych, bo te karty były sprzedawane w pudełkach od DVD, co jest w ogóle dziwne. <laughs> I te karty gdzieś mam, bo na nich był prześwietny rysunek, teraz nie pamiętam, jak się nazywa ten rysownik, ale stworzył jeden z moich ulubionych artów, czyli Czarownicę, Wiedźmę, Sorceress z Mrocznych Elfów Warhammerowskich. Taka wypaśna kobiecina w troszkę skąpych ciuchach. Na okładce była, nie pamiętam, czy ona była, tak, na okładce gry też była, ale do społu z innymi chyba, a na okładce doładowań była ona i tam jeszcze jakiś koleś z chaosu bodajże. W zależności od tego, ile tych dni się kupowało. A tutaj standardowo jest ta kobiecina bodajże z ciemnymi skrzydłami, ta niebieska. I nie wiem, co jest na drugiej okładce, bo tak tylko obróciłem i zerknąłem, więc się zastanawiam, bo 10 zł to absolutnie dużo nie jest. I 10 zł to ja sobie mogę rzucić i zobaczyć, co tam jest, ale jeżeli to jest tylko trochę hajsu, za które mogę kupić dodatkowe rzeczy, a widzicie, że ja nie gram jakoś zbytnio hardkorowo, siadam tylko, żeby coś ponagrywać i sobie pogadać. I się w takim wypadku bym wycofał z tego interesu. Znaczy dalej bym grał, nie? Po prostu nie kupowałbym tego czegoś, cokolwiek to jest. Ale jeżeli to daje jakiś status VIP-a i ogólnie jest kopnięcie ciekawych rzeczy do wzięcia na samym starcie, to why not? To why not? To da mi spore pole do popisu na dzień dobry, do gadania o różnych rzeczach. Co ja tutaj miałem zrobić? Miałem tutaj użyć przyspiesz budki. Wow, co ja zrobiłem? Aha, to jakiś inny rodzaj mapy odpaliłem, tak? Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Ale to jest fajne. Z tym można biegać cały czas. Można biegać. One się pokrywają! To fajnie zrobili! Ej, to jest bardzo dobre.
To jest świetne. To mi przypomina mapę z Diablo 2. Nie wiem, czy w jedynce tak było, prawdopodobnie też. I ta mapa, która zasłaniała cały ekran i się grało patrząc na mapę, a nie na grę, i przez to twórcy się wkurzali, że gracze nie widzą, jak śliczna jest gra, więc w trójce, chociaż na którejś tam wersji bety była ta taka mapa zasłaniająca cały ekran, a teraz ona jest, ale nie można się poruszać, to znaczy nasza postać kontynuuje rozpoczętą akcję, o, w ten sposób, czyli jeżeli biegliśmy tam do jakiegoś punktu, to biegniemy dalej i tam się zatrzymamy, nie możemy kliknąć, dopóki nie złożymy tej mapy. Ona jest chyba też, tylko działa w momencie wciśnięcia taba, nie wiem jak tam, nie pamiętam dokładnie. No, <clears throat> co do w ogóle Diablo, to jest śmieszne, bo w Diablo 1 grałem bardzo długo, ale tak, wersję PC-ową ogrywałem w momencie plus minus, kiedy ona wyszła, zaraz po premierze, nie wiem, zaraz po premierze to jest na zasadzie pół roku. To były jeszcze te czasy, to był ostatni moment tych czasów, kiedy w Polsce rzeczy wychodziły z opóźnieniem do tego, co się działo za granicą. Czyli i ja grałem w tą grę po premierze tej gry, przed polskim wydaniem tej gry, o ile dobrze pamiętam, albo po prostu we Wrocławiu w sklepach gry były dużo później niż na świecie. Grałem u kuzyna na kompie. Strasznie młóciłem w tą grę u kuzyna na kompie. Pozdrawiam, chociaż mnie nie ogląda. Co ja tu mam zabić? Golem czarny kamień. Czy to jest to? Tak, to jest to. I potem grałem w tą grę o dziwo na PlayStation 1. PSX-ie. I na PSX-ie grałem w tą grę bardzo, bardzo długo. I ona tam miała zmienione sterowanie, parę rzeczy zmienionych, ludzie się... To był ten początek tekstów w stylu, że PC-towe gry się robią bardziej konsolowe, to jest złe, to jest niedobre. Z czym się zgadzam, bo mi się nie podoba ta konsolowatość dzisiejszych gier, co nie zmienia faktu, że przerzucenie Diablo 1 na PlayStation 1 i to, żeby to banglało na padzie, wymusiło sporo zmian, które nauczyły twórców wielu trików, które zostały przerzucone później do Diablo 2. W ogóle chyba nie wiem, czy Diablo 1 nie wyszedł tak na Playa w okolicy Diablo 2, no ale dobra, obojętne. To zostało posunięte do granic absurdu przy Diablo 3 i to mi się wtedy już nie podoba, to znaczy został ten, ale odpowiednia doza. Prostota to jest dobra rzecz, prostactwo to jest zła rzecz, ale prostota to jest rzecz bardzo dobra i podobają mi się zmiany, które przyniosła premiera Diablo 1 na ten. I potem w Diablo 2 zagrywałem się, mam nawet gdzieś, nie w tym pokoju mam pudełko, to w innym pokoju mam wszystkie pudełka od gier.
I moje Diablo 2, które kupiłem chyba 2 czy 3 razy, żeby dać znajomym na urodziny, żeby mieć z kim grać w multi.
Przebieg nie pasuje.
A teraz już jakby <laughs> nie ładuje się do gry, bo zostałem Diablo 3, o, w ten sposób. Nawet jeżeli Diablo 3 nie jest jakieś wybitne i nie rzuca na kolana, nawet z dodatkiem, to znaczy jest dużo lepsze z dodatkiem, ale to nie robi szału. To przyznam, że. Co ja tu mam zrobić w ogóle? Golem odłamek, golema czarny kamień. Czy ja mam te odłamki golema czarny kamień? Jak otworzyć to drugie coś? A, nie mam. Czyli mi nie dropnęło ani jedno takie coś na razie. Dobra, wyłączmy sobie tą mapę. Jest jakiś taki mini lag. Od mojego wciśnięcia do momentu, aż zacznie się coś dziać, mija trochę czasu, co mi się nie podoba. Faktycznie nic nie leci z nich na razie. Nic z tych rzeczy, które potrzebuję w każdym razie. Jest pierwszy! Ha! Jeszcze tylko 4. Dobra, ten odcinek będzie krótki, bo właściwie powiedziałem to, co chciałem. Zacząłem jeszcze gadać o Warhammerze i o Diablo, ale to, co chciałem powiedzieć, to jest fakt, że widziałem takie coś i jeżeli ktoś by mi w komentarzach dał znać, o co z tym chodzi, o co z tym bangla, to ja bym się nie obraził. Dziękuję za uwagę i hej! Wow, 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 nie gin, nie gin, nie gin, nie, tu, bij go.
Niewłaściwy przebieg.
Odznaczyłem przez przypadek.
Niewłaściwy przebieg.
Nie dropię nic. A, dropnął akurat. Tada!